Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem MarPiRK, to jest szósty odcinek serii Delphi od podstaw. Dzisiaj się zajmę zmiennymi i stałymi. Co prawda już ten temat delikatnie poruszałem w poprzednim odcinku, jednak żeby zachować taką całkowitą spójność, zajmę się tym dzisiaj dogłębnie i nie będę się zajmować, jak wcześniej w sumie zapowiadałem, instrukcjami warunkowymi, które będą w następnym odcinku. Zacznijmy może od tego, że bez zmiennych programowanie nie miałoby sensu właściwie. Także tak ważne jest ich zrozumienie, pełne zrozumienie i umiejętność późniejszego użytku. Na początek zajmę się zmiennymi, później będzie zdecydowanie łatwiej dopowiedzieć parę spraw odnośnie stałych, jak już omówię zmienne. Zacznę może od tego, że na zmienną składa się nazwa, jej typ oraz powiedzmy obszar w pamięci RAM, który zajmują dane tej, tej zmiennej. To można by w sumie porównać do algebry w matematyce, czyli za jakąś tam literkę, czyli w tym przypadku jakąś nazwę o danym typie, możemy podstawić jakieś wcześniej ustalone lub później ustalone dane. W Delphi mamy właściwie dwa rodzaje zmiennych, czyli zmienne globalne i lokalne. Na, na chwilę obecną właściwie będziemy się tylko, będziemy operować tylko na zmiennych globalnych, które deklarujemy w przypadku aplikacji konsolowych przed głównym blokiem begin end, ale również mamy zmienne lokalne, które z pewnością omówię przy okazji procedur i funkcji. Właściwie tak, zmienne globalne są określane dla całego programu, właściwie dla całego unitu, w którym operujemy i je deklarujemy w przypadku, jak już powiedziałem, aplikacji konsolowych przed głównym blokiem begin end, słowem kluczowym var, od angielskiego variable, i tutaj wpisujemy zmienne. Teraz jak się deklaruje zmienne? Najpierw wpisujemy nazwę, czyli to może być właściwie cokolwiek, byleby miał jakiś związek właściwie z tym, co w tej zmiennej będziemy zapisywać. Czyli przykładowo, bo tutaj nie mam za bardzo na razie celu, napisz, napiszemy nazwa jakaś, dwukropek, spacja dla wygody, jeżeli ktoś lubi, może na przykład tutaj dać spację i typ zmiennej, o którym ostatnio mówiłem. Ten zapis już jest mniej więcej znany z poprzedniego odcinka, teraz na razie go przypominam. Jeżeli chodzi o zmienne lokalne, tutaj napiszę przy, przykładową procedurę. Na razie nie musicie tego rozumieć właściwie.
bo nie mieliśmy procedur. W każdym razie e, zmienne lokalne obowiązują tylko dla bloku begin end danej procedury. Czyli tutaj wpiszę sobie var, jakaś tam liczba integer, to ta liczba będzie widoczna, jeżeli później na przykład w głównym programie sobie wywołamy procedurę A S D F, to w pamięci zostanie zapisana zmienna liczba, ale ona nie będzie możliwa do odnalezienia w głównym programie. Czyli na przykład procedura A S D F może operować na zmiennej nazwa i na przykład w tym przypadku liczba, ale tutaj jeżeli wywołamy tą procedurę, to do zmiennej nazwa zostanie zapisany ten tekst, ale już tutaj nie będziemy mogli użyć zmiennej liczba, na przykład równa się zero, bo to nie jest zadeklarowane jako zmienna globalna, tylko lokalna dla tej procedury. To na razie może się wydawać dosyć niejasne i w sumie ja nie za bardzo wiem, jak to można na razie wytłumaczyć, jako że nie omawiałem jeszcze procedur. W każdym razie kiedyś do tego z pewnością wrócę i stanie się to zdecydowanie jaśniejsze. Ale wróćmy na chwilę do zmiennych globalnych. Tak więc można zostawić e, normalnie taką niezadeklarowaną zmienną, czyli jest sobie w pamięci RAM zmienna o nazwie nazwa, o typie string, ale nie ma właściwie w niej żadnych danych. Chyba że powiedzmy w programie sobie coś tutaj przypiszemy, na przykład A S D F. Ale również możemy przed powiedzmy wykonaniem programu już coś do tej zmiennej zapisać, czyli na przykład tutaj wpiszę sobie F D S A. Teraz zobaczymy, co wyjdzie, jeżeli piszemy write len nazwa i to samo tutaj. Oczywiście nie zapominamy o readln. Proszę zobaczyć. Najpierw domyślnie na początku programu już przy deklarowaniu zmiennej do niej została zapisana wartość F D S A. Tutaj wypisaliśmy tą wartość F D S A. Następnie została do zmiennej nazwa przypisana wartość A S D F. Następnie wypisujemy tą wartość, widzimy A S D F. Także na tym polega deklarowanie już zmiennej. Tego nie musimy robić, ale jeżeli będziemy próbować to odczytać, to jak widać nic tutaj nie ma zapisane. Tutaj jest, tutaj się wydrukowała zawartość zmiennej nazwa, która jest pusta po prostu.
Teraz już właściwie użyłem e, operatora dwukropek równa się. To jest operator przypisania, czyli e, żeby przypisać jakąś wartość do zmiennej, najpierw wpisujemy jej nazwę, czyli jakby e, w, jak w algebrze literkę, dwukropek równa się, co jest operatorem przypisania, i wartość, którą chcemy jej e, przypisać. Oczywiście nie można tego zrobić na odwrót, nie tak jak w matematyce, że a równa się b, to a b, b równa się a, czyli do nazwy przypisujemy A S D F, nie do A S D F przypisujemy nazwę, bo to nie jest e, odwrotne. I to jest właściwie tyle, jeżeli chodzi o zmienne. Teraz przejdę do stałych, które właściwie różnią się jedynie tym, że jak sama nazwa mówi, są stałe, nie da się ich zmienić, bo zmienną, jak już raz zadeklarujemy, powiedzmy tym F D S A, no, przepraszam, z Java, <laughs> jak już, zadeklar-, jak już zadeklarujemy F D S A, to możemy to dowolnie zmieniać w, w trakcie działania programu, ale stałych już nie. Stałe deklaruje się słowem kluczowym const, od angielskiego constant, i dajmy nazwa e, string, e, och, przepraszam, nazwa dwa string równa się query. No, no, dobra, niech będzie tak. E, I teraz tak, tutaj już nie możemy sobie, e, oj, nazwa dwa, przypisać do tego nowej wartości. Jak widać, wyświetli nam się błąd left side cannot be assigned to, czyli ten tekst nie może być zapisany do tego, ponieważ to jest stała. I stałe już na początku deklarujemy. Jeżeli na początku nie zadeklarujemy, to jak widać nie da się w ogóle skompilować programu, bo stałe muszą być zadeklarowane. Jeszcze wracając do zmiennych, przypomniało mi się, że oprócz takiego pojedynczej deklaracji można deklarować kilka e, zmiennych naraz, czyli, ale nie można przypisać, przepraszam, e, czyli e, możemy w ten sposób zadeklarować dwie zmienne naraz. Możemy to zrobić albo w ten sposób, albo dłuższą drogą w ten sposób. Która, który sposób jest lepszy, to w sumie zależy od sytuacji, bo raz kod jest czytelniejszy w takiej sytuacji, a raz, a raz jeżeli jest tak zapisane. Tylko właśnie jak wcześniej tutaj był błąd cannot initialize multiple variables, czyli nie można zainicjalizować dwóch, dwóch zmiennych naraz, czyli nie można po prostu tutaj od razu przypisać.
Można to zrobić, jeżeli to by było oddzielnie, ale nie można, jeżeli e, dwa w jednym. Także właściwie to było na tyle. Wydaje mi się, że wszystko poruszyłem w temacie zmiennych i stałych. Chociaż coś czuję, że wiele rzeczy mogło być niezrozumianych za dobrze. I jeżeli by się pojawiły jakiekolwiek pytania, to bardzo proszę pisać pod filmikiem. Ja postaram się to albo e, jakoś w adnotacjach e, dopowiedzieć, albo po prostu w przyszłym filmiku e, odpowiem na ewentualne pytania. Także to było na tyle na dzisiaj. Troszeczkę krótki odcinek, ale jakże potrzebny. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do następnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć.